Dzisiaj ujawnię sekret, który może natychmiast przyciągnąć uwagę każdej kobiety. Atrakcyjność to nie tylko wygląd czy bogactwo, to również psychologia. Czy wierzycie, że dwa proste słowa mogą zrobić różnicę? Na podstawie psychologii kobiet ten przewodnik ujawnia, jak natychmiastowo zdobyć uwagę kobiety i zrobić trwałe wrażenie. Czy jesteście gotowi podnieść swoje umiejętności? Zapnijcie pasy. Zaczynamy. Przez lata wmawiano mi te same lekcje. Bądź uprzejmy, nie żądaj za wiele, zachowaj pokorę. Myślałem, że jeśli tylko poczekam wystarczająco długo, życie w końcu mnie wynagrodzi. Ale co, jeśli powiem wam, że to właśnie ten sposób myślenia ogranicza was? Kluczem do prawdziwego życia, na jakie zasługujecie, jest przestanie akceptować mniej niż zasługujecie i zaczęcie domagać się tego, na co zasługujecie. W tym filmie pokażę wam moc świadomości tego, czego chcecie i odwagi, aby o to poprosić, szczególnie w waszym życiu osobistym i romantycznym. Zmiana sposobu myślenia może przekształcić nie tylko sposób, w jaki komunikujecie się, ale także sposób, w jaki żyjecie. Dowiecie się, dlaczego kobiety uważają za niezwykle atrakcyjne, gdy mężczyzna wie, czego chce i nie boi się tego wyrazić. Pod koniec tego filmu uzbroję was w proste, lecz głębokie ćwiczenie, które zmieni wasze życie. Nie przegapcie tego, ponieważ oglądając do końca, odblokujecie pewność siebie, by domagać się życia, na jakie zasługujecie. Jeśli jeszcze nie subskrybowaliście naszego kanału, zachęcam do kliknięcia przycisku subskrypcji i dzwonka powiadomień, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi treściami. Jestem ciekaw waszych przemyśleń na temat dzisiejszego tematu. Jeśli podoba wam się zawartość, proszę, zostawcie komentarz poniżej. Wasze opinie są kluczowe, ponieważ pomagają mi tworzyć lepsze filmy, które są zgodne z waszymi zainteresowaniami. Teraz przejdźmy do sedna. Kiedy byłem młodszy, zawsze słyszałem to samo. Bądź uprzejmy, nie bądź natrętny i nie żądaj zbyt wiele. Słowa te były mi wbijane do głowy przez nauczycieli, rodziców i społeczeństwo. Przez lata wziąłem je sobie do serca, wierząc, że kluczem do dobrego życia jest pozostanie cichym, uległym i niewymagającym.
Z czasem zacząłem czuć wewnętrzny niepokój, uczucie, że czegoś brakuje. Zdałem sobie sprawę, że ten sposób myślenia, ta niepisana zgoda na ciągłe powstrzymywanie się, dusi mnie, przeszkadza mi w życiu takim, jakie naprawdę chciałem. Życiu, które czekało na mnie tuż za murami samonakładanych ograniczeń. Odkryłem coś naprawdę wzmacniającego. Kobiety tak naprawdę uważają za niezwykle atrakcyjne, gdy mężczyzna dokładnie wie, czego chce i nie boi się tego wyrazić. Jest w tym głęboka, magnetyczna moc. Kiedy wypowiadacie te słowa, to nie tylko wyrażanie pragnienia, to pokazanie światu waszej pewności siebie, samoświadomości i jasności celu. Te cechy nie tylko budzą podziw, są głęboko szanowane, dlatego przedstawiam wam ćwiczenie, które może wydawać się proste, ale uwierzcie mi, zmieni sposób, w jaki wchodzicie w interakcję ze światem. Zacznijcie używać frazy chcę przynajmniej pięć razy dziennie, niezależnie od tego, z kim rozmawiacie. Z przyjaciółmi, rodziną, współpracownikami, czy nawet kasjerem w sklepie. Zacznijcie od małych rzeczy, codziennych wymian. Może to być niekomfortowe na początku, ale to w porządku. Gdy zaczniecie używać tego prostego zwrotu, zauważycie zmianę w sposobie, w jaki się prezentujecie. Staniecie nieco wyżej, będziecie mówić nieco wyraźniej i poczujecie rosnącą siłę i pewność siebie w sobie. A co najlepsze, inni też to zauważą. Ludzie zaczną inaczej na was reagować. Będą was bardziej szanować, ponieważ będą mogli wyczuć waszą jasność, determinację i zdolność do asertywnego zachowania, bez przepraszania. To tylko początek waszej podróży ku byciu mężczyzną, jakim zawsze chcieliście być. Mężczyzną silnym w swoich przekonaniach, jasnym w swoich pragnieniach i przede wszystkim autentycznym i wiernym sobie. Zasługujecie na to, a świat zasługuje, aby zobaczyć prawdziwego was. Więc przyjmijcie to ćwiczenie, przyjmijcie to wyzwanie. Pamiętajcie, że to tylko pierwszy krok w kierunku przyszłości, pełnej autentycznych połączeń i nieograniczonego potencjału. Zaakceptujcie siebie i kroczcie naprzód z pewnością siebie. Życie, którego pragniecie, czeka na was.
Jakie wnioski wyciągnęliście dzisiaj? Jak zamierzacie zastosować ćwiczenie chcę w swoim życiu, aby zmienić sposób, w jaki się prezentujecie i wchodzicie w interakcję ze światem? Chętnie poznam wasze przemyślenia, więc proszę, zostawcie komentarz poniżej i dajcie mi znać, co zamierzacie praktykować już od dzisiaj.